Cześć, cześć, to znowu ja. Cóż, trzeba pewnie będzie powiedzieć parę słów o zakończonym sezonie klasyków, bo cóż, Giro przed nami. Kolarze ścigają się już w Romandii i za chwilkę będziemy już myśleli o wielkich turach, a klasyki to przecież jedna z najważniejszych części sezonu. Pierwszy kwartał i wiele, wiele się działo. Naprawdę świetny sezon klasyków, znakomity. Cóż, dominacja ekipy Quick-Step. Patrick Lefevere po raz kolejny okazał się być geniuszem taktycznym, geniuszem w kwestii wynajdowania talentów, w kwestii stawiania na poszczególnych zawodników. Alaphilippe, rewelacyjna wiosna, Zdenek Sztybar, rewelacyjna wiosna, no i Philippe Gilbert, który, cóż, o tym, że ktoś lub coś przechodzi do historii, takiego określenia bardzo często nadużywamy. A Gilbert naprawdę jest jednym z najwybitniejszych specjalistów wyścigów klasycznych w historii. Brakuje mu z monumentów, brakuje mu tylko Mediolan Sanremo. Możecie się zgadzać, możecie się nie zgadzać. Myślę, że już go nie wygra, bo nie mam pojęcia, co jego ekipa musiałaby zagrać w przyszłym roku, żeby taktycznie rozegrać to tak, żeby Gilbert mógł zwyciężyć. Ale i tak, te jego serie zwycięstw w przeszłości w ardeńskich klasykach, serie jesienne łączące Lombardię z Paryż Tour, Mistrzostwo Świata na trasie Amstel Gold Race, jego zwycięstwa w Amstel Gold Race i na koniec przekwalifikowanie się na pagórków i z gór i z dynamicznych finiszy na bruki, Flandria, Paryż-Roubaix, zwycięstwa w rewelacyjnym stylu. Szacun, szacun, czapki z głów. Natomiast nie byłbym sobą, jeśli nie wspomniałbym o jednej kwestii. Pamiętajcie, jeżeli ktoś ma wątpliwości albo nie podoba mu się dominacja Teamu Sky, już nie Sky, ale o tym za chwilkę, w wyścigach etapowych i w wielkich turach, to cóż, drużyny kierowane przez Patricka Lefevre'a dominują w wiosennych klasykach od lat. Nie tylko w wiosennych, ale w ogóle w wyścigach jednodniowych, ale zwłaszcza na brukach i zwłaszcza na pagórkach. I można powiedzieć, że on to robi, mając arsenał bardzo wielu bardzo utalentowanych zawodników. Jednakże cóż, te jego drużyny ścigają się od niepamiętnych czasów.
Drużyny Lefevra dominowały w czasach epoki EPO, dominowały w czasach paszportów biologicznych, dominują teraz. Więc jeżeli ktoś lubi wątpić, to proszę bardzo, jest to następna okazja, żeby wątpić. Co nie zmienia faktu, że wiosna w ich wydaniu była naprawdę imponująca. Więc trzeba im to oddać i trzeba pamiętać o kwestiach wątpliwych. Tak, samolot troszkę mnie rozproszył, ale to nic. W ogóle to jestem niedaleko trasy maratonu Langa krakowskiego, który będzie rozgrywany tutaj za tydzień. Pewnie większość z Was nie lubi maratonów Langa, ale cóż, mam go pod domem, więc w nim pojadę, więc poza startami w lokalnych wyścigach XC tutaj też się pojawię, ale to taka mała dygresja ze względu na miejsce, w którym sobie nagrywam w przerwie przejażdżki. Przynajmniej mam jakieś ładniejsze tło i nie będziecie mówili, że chowam się gdzieś po krzakach. Wracając do wiosny na szosie. Jeszcze jeden fakt, który trzeba podkreślić, o którym trzeba powiedzieć, to znakomita postawa kolarzy przełajowych lub byłych kolarzy przełajowych. Bo Sztybar E3, Mathieu van der Poel po tym genialnym pościgu na trasie Amstel Gold Race, gdzie ograł wszystkich, pojechał do końca. Pamiętajcie, <laughs> trzeba jechać do końca, zawsze trzeba jechać do końca, bo nikt nie wie, co się wydarzy i a nuż można wygrać ważny wyścig. No i Wout van Aert, który właśnie na mecie świetne wyniki. Brakło takiej kropki nad i. Myślę, że ona pojawi się niebawem, może jeszcze w tym roku. Nie wiem, może wygra etap jakiegoś wielkiego turu, może wygra jakąś fajną jednodniówkę. Ale taka rzecz, która zwraca uwagę, to niesamowity wysiłek i koszt, jaki ten zawodnik ponosi, jadąc po te dobre miejsca w klasykach, czy to w Strade Bianche, czy w innych, bo no cóż, przyjeżdża strasznie ujechany i na mecie jest zawsze strasznie ujechany. Też jedzie do końca, więc skoro potrafi jeździć do końca, to ja myślę, że on już niebawem wygra coś wielkiego również. Wspomniałem o Team Sky. Team Sky już nie jest Teamem Sky, jest Teamem Ineos. Bardzo ładne stroje. Ten bordowy wygląda tak, wiecie, tak szlachetnie.
Cóż, no, brytyjskimi dżentelmenami oni nie są, raczej nie są w ogóle dżentelmenami. I trochę mają pecha do, nie wiem, czy do swoich wyborów, czy do tego, jak ludzie ich postrzegają. Nie wiem, no, ruch Occupy już jest przeszłością, natomiast ewidentnie także w kolarstwie nie lubimy chyba tych najbogatszych, samemu nimi nie będąc, bo kiedy już uwolnili się od problemów wizerunkowych, nie wiem, z salbutamolem, Froome'a, z tajemniczą paczką Wigginsa i Bóg wie z czym tam jeszcze, to nagle mają nowego sponsora w miejsce Sky. Przypomnę, że Sky odszedł od sponsoringu po tym, kiedy ta medialna korporacja została przejęta przez jeszcze większą, czyli przez Comcast. I Sky został zastąpiony przez mega korporację chemiczną, petrochemiczną, produkującą plastik Ineos. No i teraz Sky, zawodnicy Sky jakby nie mieli nic innego do roboty, ale cóż, no, reprezentują firmę Ineos teraz, są niejako jej ambasadorami, muszą odpowiadać na pytania dotyczące plastiku, bo cóż, teraz ten bogatszy zachodni świat zmaga się z problemem plastiku. W zeszłym roku Team Sky jeździł w takich koszulkach promujących dbałość o środowisko, o niegenerowanie za dużej ilości właśnie śmieci. Jechali w tym stroju z orką, a tymczasem cóż, no pieniądze i to niemałe płaci im firma, która produkuje plastik. Dużo plastiku, bardzo dużo plastiku. To jest jedna z firm, które produkują największe ilości plastiku na świecie. I znów nie lubimy teamu Sky slash Ineos, także ładne stroje. Egan Bernal, rewelacyjna wiosna i jest jednym z zawodników, których będziemy rozpatrywali jako jednego z głównych bohaterów Giro, ale plastik będzie się za nimi ciągnął pewnie przez najbliższe dni, tygodnie, miesiące, tak jak ciągnęła się sprawa Froome'a. Z drugiej strony właśnie wszystko ma dobre i plusy i minusy, bo Ineos jest wielką korporacją, która weszła do kolarstwa, wielką korporacją, która jest w kolarstwie, jest francuski Total. No i troszkę się to zmienia, to znaczy nie tylko mamy jakichś dziwnych mecenasów albo jakichś watażków z krajów byłego ZSRR, którzy chcą sobie poprawić wizerunek. Wizerunek dzięki kolarstwu chcą sobie poprawić także największe światowe koncerny, jakieś te złe i niedobre, albo mniej złe i niedobre, także hello, czekamy na Nike, może Nike wróci do kolarstwa. Zobaczymy.
Także na dzisiaj to tyle. Będę jeszcze nagrywał w najbliższym czasie, co jakiś czas, jak będę miał wolną chwilę, tak jak dzisiaj. I cóż, do zobaczenia niebawem. Pa, pa.